Cała Polska stoi za wami, w górę ręce, w górę flagi. Do przodu zaraz padnie pierwszy gol, a my razem zaśpiewajmy tak. Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni.
Biedronka, oficjalny sponsor reprezentacji Polski w piłce nożnej.
Polska biało-czerwoni.
Miękki, delikatny, naturalny. Odkryj nowy, wyjątkowy papier Mola Biała Perła. Mola, twój wspaniały dzień. Gdzie ten gorący kubek się schował?
Zimno, cieplej, ciepło.
Jakby wyparował.
Gorąco!
Szukasz gorącego posiłku? Pij gorący do kanapki.
Nie wiesz co to? Woda plus energia. T-Water. Tyle powera, co w puszce Tigera.
Tiger Power is back.
Wpadnijmy w piłko show! Weź udział w piłkarskiej promocji i zgarnij miliony nagród. Kup Coca-Colę, wyślij S M S i zdecyduj, o co zagrasz. Co tydzień do wygrania dwuosobowe wycieczki do piłkarskich stolic. Codziennie sześćdziesięciocalowy zestaw telewizyjny trzy D, a co godzinę oficjalna piłka UEFA Euro dwa tysiące dwanaście. Dodatkowo miliony puszek Coca-Coli. Wejdź na coca cola kropka p l i sprawdź, czy wygrałeś.
Ciesz się każdym dniem. Kup Nałęczowiankę z unikalną kompozycją siedmiu minerałów i wyciągnij szczęśliwą kartę o wartości siedmiu tysięcy złotych. Wygraj z Nałęczowianką i podaruj sobie wymarzony dzień.
Alergia objawia się na wiele uciążliwych sposobów. Kichanie, łzawiące oczy, zatkany nos. Nie męcz się. Sięgnij po innowacyjny Loratan Pro. Dzięki płynnej loratadynie w kapsułce szybko zwalcza uciążliwe objawy alergii, bez wpływu na Twoją codzienną aktywność. Loratan Pro. Objawy alergii szybko odpływają. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Oglądaj to, co chcesz, tam gdzie chcesz. Z Vectrą internet za czterdzieści cztery złote, a H B O Go już od złotówki. Zamów.
Onyx Music Club i agencja P M G prezentują największe muzyczne wydarzenie na Śląsku.
Premium Festival with Eska.
Środa, szóstego czerwca, Spodek Katowice. Specjalnie dla Was na dwóch scenach wystąpi aż dwudziestu pięciu artystów, a wśród nich Hardwell oraz Lexi and K-Paul. Będziecie świadkami wyjątkowego show, pokazów laserowych i pirotechnicznych. szóstego czerwca, Spodek Katowice, start osiemnasta. Bilety w stałej przedsprzedaży. Sprawdź wszystkie szczegóły na w w w kropka premium festival kropka p l.
Join to the generation.
Actimel szybciej, szybciej, bo cię Danio przegoni. Activia trochę w prawo. Yy, Danonki do przodu. Fantazja, więcej fantazji.
Uwaga, uśmiech!
Taka cena to powód do uśmiechu. Teraz produkty Danone w promocyjnych wielopakach za jedyne cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czy wiesz, gdzie się podziewa nowe pedigree, które zjadam? Najpierw trafia do brzucha. Tam łatwo się trawi i zdrowo mnie odżywia. Dlatego mam zdrową skórę i sierść. Zdrowe zęby. A i w ogóle jestem taki odporny. Zawsze mam furę zabawy oraz kupę radości. Bo każdy pies zasługuje na najlepsze odżywianie. Od czubka mokrego nosa, aż po merdający ogon. Nowe Pedigree Vital Protection.
Teraz w Castoramie znajdziesz kostkę brukową Nostalit dwa w kolorze szarym lub czerwonym o grubości sześciu centymetrów. Za jedyne dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy za metr kwadratowy. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.